Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj jest środa, 15 maja i jest kolejna środowa aktualizacja ze Star Stable. Jest ze mną Judith.
Hejka.
I już Wam mówię, co zostało dodane.
I piszę na czacie hejka.
Tak, głównie to zostało odnowiona opactwo Doyla, z tego co wiem. Jeszcze sobie, słuchajcie, muszę zerknąć, bo szczerze wam powiem, że
Słuchajcie, Gabrielle dostała bana.
tak, po raz kolejny dostałam bana za wczorajszą awanturę w klubie, ponieważ jakaś dziewczyna powiedziała, że mamy brzydkie owijki w klubie i potem dziewczyny zaczęły coś tam bronić Judith czy coś.
Coś tam było. Ja nie wiem, o co w tym chodziło, ale coś tam gadały, coś tam, nie wiem.
Nie wiem, tak gadały do niej i ja dostałam bana, bo chciałam jakby coś tam też napisać, żeby uspokoić czy coś, ale i dostałam bana, ale dobra.
Ja nawet nie wiem, o co w tym chodziło, po prostu coś tam napisała dziewczyna, ja nawet nie przeczytałam, co ona od razu do nich pobiegły, coś tam.
A coś tam obraźliwego do klubu, ale dobra. No to tak, wracając do aktualizacji.
No właśnie, nie wiem, o co chodziło.
Witaj, w dzisiejszej aktualizacji mamy świeżo zmodernizowaną część Srebrnej Polany, Opactwo Doyla. A to nie wszystko. Nie dość, że mamy nowe nazwy dla koni, to Baronowa dodatkowo wprowadziła parę zmian w winnicy. No i tak, remont Opactwa Doyla. I tak, nie wiemy z Judith tak za bardzo, gdzie znajduje się to Opactwo Doyla, ale jakoś poszukamy.
Dokładnie, gdzie znajduje się opactwo Doyla, w sensie, że jaki teren obejmuje, ale coś tam poszukamy, bo wiemy, gdzie to jest blisko Fortu Pinta, więc.
Tak. No i też zostały odnowione tam jakby te boksy, gdzie są konie do kupna w Srebrnej Polanie. Podobne są jakby w Nowej Grani. I nowe nazwy dla koni, to chyba trzeba będzie, to teraz można sobie wpisywać chyba nazwy. No,
Słuchajcie, jedna rzecz tak jakby mnie zaciekawiła mnie właśnie, zaciekawiło mnie, <laughs> co tutaj, czekajcie, chwilę,
gdzie to szuka?
zaciekawiło mnie to zdanie, może niedługo pojawią się jakieś nowe konie,
No, czyli nowe konie prawdopodobnie.
nowe rasy. Ja bym chciała, żeby Tinkery odnowili, no.
No dobra, no to te ostatni tydzień źrebaków i tego i szlaku czerwonych sznurków. Także ostatni chyba niedługo nie będzie też Mustanga. I targ koni jest otwarty w miasteczku Srebrnej Polany.
Jedźmy, jedźmy, please, please.
No i słuchajcie, będziemy jechać, zobaczyć sobie to opactwo Doyla, tylko musimy je poszukać, bo niezbyt wiemy, gdzie jest.
A który masz poziom konia, tak pytanie?
Ja mam piąty.
No ja też mam piąty.
No i tak, napiszcie też w komentarzach, czy pasuje wam ten strój do tego konia i no, ogólnie jako klubowy.
O, widzę już to miejsce.
Chyba że to jest tam. Chociaż nie wiem, dobra. Zaraz zobaczymy.
Czy mi się zdaje, czy to było już przedtem?
To?
Nie, to nie było, nie wiem. Wtedy przedtem nawet nie poinformowali nas o tym, a my razem z naszym starym klubem pojechaliśmy tam i tam po prostu było odnowione, a inaczej to wyglądało ogólnie.
Jeszcze... No.
Teraz dobra, jedźmy sobie no tak, dróżką sobie wiedźmy.
To jest tutaj, czy jak? Ale to jest to opactwo Doyla?
Tak, to co tu jest napisane? Opactwo Doyla, no.
A.
To chodź tędy sobie pojedź. Ej, serio, to tam daleko już jest.
Jest. Tak, już tutaj jest.
Ale fajny okrąg ci powiem.
Uuu, ładnie, to na początek wjedziemy sobie tutaj. Ale myślałam, że gdzieś dalej będzie. No, ładnie, słuchajcie.
O mater, jak to wygląda fajnie.
Będzie fajnie się bawić w coś, słuchajcie.
<laughs> Kurczę, słuchajcie, na tym czym...
Uuu, ale super.
O, fajny widok.
Ja już wiem, co niektórzy będą tu gracze robić.
Co? A.
Nie, bo niektórzy gracze, nie wiem jak to powiedzieć, ale śluby są jakieś.
Już wiem, będziemy mieć tu spotkanie klubowe i tu będę ja stać na tym, a reszta tam. <laughs> Ale śmie...
Haha, dobra.
No dobra, nieważne.
No ładnie tu jest.
Weź tu zobacz tą następną część, bo tam jest jeszcze druga część.
Czekaj.
No dobra, to zobacz tutaj.
O, ptaszek, jaki fajny.
<laughs> Sroka.
<laughs>
Nie, to nie jest sroka, to jest kawka chyba.
A tu jest...
To jest druga część tych ruin, ale to fajnie wygląda.
Aha, my sobie tędy przejedziemy.
I na dole widzę...
Jakieś korzenie, patrz.
O mater, jak to pięknie. Weź tutaj przyjedź, błagam cię.
Na dole?
Tutaj chodź. Patrz, jakie korzenie z ziemi wystają.
Czekajcie. Gdzie?
O mater.
Czekaj. Gdzie?
Nie, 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 tu weź wiedź drugą. Weź, no, ja tutaj patrzę na ekran, Gabriele. Weź idź tam na dół, no.
Na dół.
I skręć tu, tutaj gdzie jest to. Tu, skręć.
O, tu też coś jest.
I jedź dalej, i na dół jedź.
Poczekaj, poczekaj, ja sobie tu...
No, o mater.
Jak tu jest ładnie.
Jedź na dół i zobacz, co tutaj jest.
Jak tu ładnie.
Z drugiej strony odwróć kamerę i proszę zobacz, co tam jest.
Co tam jest? Jakie korzenie fajne. Poczekajcie, ja tam sobie zjadę.
Chodź, jedź na dół, chodź, chodź. I tutaj nawet coś jest, ale to jest ładne. Słuchajcie. Czekaj, a ta świątynia jest odnowiona?
Korzenie, uuu. Jaka świątynia?
Ta, tutaj, to tego, ten.
No to może sprawdź, co?
A nie, to jest takie same jak jest.
Poczekajcie. Zaraz jeszcze tą plażę zobaczymy.
Ale to ładnie wygląda, słuchajcie. Te korzenie jeszcze to takie ładne, że można przeskakiwać. <laughs> Nie, plaża wygląda tak, ale ładnie.
Uuu. O, tu jest ładnie też. Tutaj to są te kucyki.
Chwila, ja tam pojadę do ciebie może, co?
Ale fajna woda. To jest ładna woda jest.
O, patrzcie, jaki fajny ten, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, chodź tu.
Tu jest fajny mościk, bo ja cię widzę.
No, ale fajnie to wygląda.
Fajne, ale w ogóle te korzenie jakie fajne są.
Ale to fajnie wygląda. To wygląda jak tak prawdziwy taki teren, nie?
A tam coś jest, patrzajcie, tam coś jest jeszcze.
Z koniem. No to już to było.
A nie, nie było tego.
No zobacz.
Nie, nie było.
Ale fajnie to wygląda.
Nie było, ale fajnie to wygląda.
A to już wiem, co będziemy robić. O, łódka, łódka, łódka.
Ale super, tutaj jest, to chyba też było, jest odnowione.
Łódka.
Co ty robisz?
Nie wiem.
Co ty uczyniasz?
Nie wiem.
Chodź tam jeszcze, zobacz jeszcze raz tam u góry i pojedziemy sobie do winnicy zobaczyć te.
Tak, teraz będziemy, zaraz jedziemy do winnicy za chwilę.
A?
Tylko trzeba zobaczyć.
Serio masz bana? O nie, zapomniałam, kurczę.
No tak, mam, niestety mam.
A ja nie mam, chociaż też pisałam.
No no tak, Judith też pisała i nie ma.
Jeszcze nigdy nie dostałam bana.
Nie, nie rozumiem tego. Nie rozumiem.
Chodź tędy, chodź tędy.
Dobra. Ogólnie już drugi raz mam tego bana. Dobra.
No, ja nie mam ani razu jeszcze nie miałam.
To jest ładnie, strasznie. W ogóle ja tak liczyłam bardziej w tej aktualizacji
Odnowienie koni.
na odnowione konie czy jakieś wyścigi, ale to też jest ładne.
Wolałabym, wiecie, no sami wiecie, co ja bym wolała, konie odnowione pinkery.
Tak. No bo ona...
O, ławeczka!
Jaka ławeczka? A, no ławeczka.
O to, chodziło im o to właśnie, świeczki.
A w ogóle patrz, słuchajcie, ja w ogóle też, słuchajcie, jak oglądałam, przeglądałam TikToka, to widziałam, jak jakaś taka dziewczyna, ona znalazła jakąś gazetę na ławce, ale przy jakimś białym płotku. Ale gdzie jest ten biały płotek? To ja nie wiem, słuchajcie. Dobra, jedziemy teraz do Srebrnej Polany i może poszukamy tej gazety, bo ja nie wiem, dobra.
A!
No to teraz do winnicy to może nie, dobra.
Którędy jedziesz? No piechotą chodź, piechotą chodź.
Ale to szybko będzie, czy jak? Bo...
Dobrze będzie.
Nie, no dobra, szybko będzie chyba.
Mam nadzieję. O, patrzcie, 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 ptaszek, ptaszek.
Co ptaszek?
<laughs> Ptaszek.
Gdzie ptaszek?
Nieważne, jedziemy, chodź, chodź, jedziemy, chodź, chodź.
Dziuple.
Ale to jest fajnie wygląda to wszystko, teraz tak bardziej to jest takie jakby, że to wygląda, jakby ta świątynia była jakaś święta, czy coś takiego, nie wiem.
Ach. Dobra, słuchaj Judith, ja jadę podwózką, nie wiem jak ty.
No dzięki. Zostawiłaś mnie tu na pastwę losu.
Chociaż ja zbieram teraz właśnie pieniądze, ale dobra.
Kiedy ja nie mieć pieniędzy na 26 jorwiskich tych takich i 68 starkońców.
No. Może więcej starkońców niż jorwickich pieniądzów.
No ale no, ze starkońcem. O. Bo coś grubo nie jedzie.
Dobra. Jedziemy.
Śledzę auto, słuchaj.
Tak?
No, bo nie mogę go dogonić, bo... Poczekaj na mnie tam, proszę cię.
No dobra, poczekam.
Ja dojadę za godzinę jakoś. Może. Przypuszczam, że za dwie.
Dwór, dobra. Już myślałam,
Że ja się.
że jedziemy gdzieś do tego. Że kliknęłam podwózkę do dyniowej farmy Jaspera, ale dobra.
No cóż.
Zobaczymy sobie już to bez ciebie.
No dzięki, dzięki.
<laughs> Uuu, jak to wygląda fajnie.
Jak... To jest to samo, tylko że w sensie, że to jest odnowione. Zobacz, zobacz, zobacz. Tak jak w winnicy trochę.
No już patrzę. O biedny traken.
Wiesz, w winnicy. Został tu osamotniony.
O, biedak, dobra.
Ale będą mieli lepsze te.
Ale fajnie to wygląda. Można teraz się bawić tutaj ten w, no, wodę albo CP.
Hanowerki, ale ile miejsc na nowe konie?
O, Lutan. No, będzie ich
Słuchajcie, dużo miejsc jest teraz.
Kurczę, co mi tak zacina?
I tu, czemu?
I bądź sieci, a nie.
No i tu są Arabki. Czemu tego drakena nie przestawili tam? Ej, ach, <laughs> dobra.
Po co ja tam jadę, skoro ty to pokazujesz już?
Ładnie tu jest. Ładnie, nie powiem, że nie. Słuchajcie, wiecie, może macie może jakiś pomysł, gdzie może się znajdować jak biały płotek i what?
O.
Tu też jest coś odnowione, nawet tego nie widziałam. Nawet tego nie widziałam, serio, słuchajcie. Czy to już było, czy tak dopiero teraz zostało tak odnowione ładnie? No słuchajcie, powiem ładnie, ładnie. To wszystko, co zostało dodane w tej aktualizacji.
Czekaj na mnie, pojadę tam.
No, o patrzcie, gazeta, mam gazetę, mam tą gazetę, mam tą gazetę.
Masz. Jej, na odcinku znalazłem.
Patrzcie, mam tą gazetę, to jest w winnicy. I tu jest Jorvik Gazet.
Kurczę, zacięło, zacina mi.
Ta gazeta opisująca zniknięcie Anny. Wszyscy myślą, że porwano ją dla okupu. Gdyby tylko znali prawdę. Cieszą się, że Anna jest w domu z tymi, którzy ją kochają. Uuu, fajne, fajne. I tak patrz, dobra.
<laughs>
Ja tutaj...
Uliczka gazeta, jest Anna.
Jest...
Gdzie jest Anna?
No, ale fajnie.
Dojeżdżam, <laughs> jestem już przy bramie.
Ja fajnie, że to znalazłam, słuchajcie, w sumie, bo nie wiedziałam o tym wcześniej. No, gdzie jesteś, Judith?
Tutaj już jestem przy bramie tej takiej, tutaj, tej normalnej, ale nie tej, tej z drugiej strony. Gdzieś normalnie.
No to czekamy na ciebie.
Zaczekaj na mnie. Za chwilę, ja sobie tam pojadę. Jak osoba normalna na piechotę. A ty, no już jadę.
Gdzie ty jesteś? Tam widzę cię.
Jadę do ciebie. Chwila, bo tu...
To dawaj.
A, fajnie to wygląda. Jak taka jakby taka, nie wiem jak ja mam to...
No jeszcze tutaj te No tu jestem, tu stoję, patrz, dębuję.
Gdzie ty jesteś? A, dobra, teraz cię widzę.
No i dobra. No to na tyle w tej aktualizacji.
Jadę do ciebie.
Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Pa, pa!
Pa, pa.